Dzień dobry kochani, z tej strony Madi Cool i witamy w Pradze, czyli moim mieście, w którym, które kocham, w którym żyję, w którym mieszkam. No i aktualnie znajdujemy się na Zamku Praskim, bo dzisiaj pokażę Wam takie miejsca w Pradze, do których warto przyjść, w których warto zjeść. <laughs> Ale dobra, pierwszą naszą atrakcją jest Zamek Praski i jak możemy zobaczyć, tam u góry jest taka jedna wieżyczka. A cała ta katedra Świętego Wita, ona jest zrobiona w stylu architektonicznym gotyckim, oprócz właśnie tej jednej wieżyczki. Ona jest dobudowana w baroku. A dlaczego? Dlatego, ponieważ kiedyś, jak tutaj Pragą władała jakaś habsburska laska, <laughs> bo ja nie mam takiej wiedzy, także po prostu powiem, że ktoś, jakaś tam habsburska kobieta władała wtedy Pragą. Była jakaś taka wielka burza, no i w tą wieżę strzelił piorun. No i przyszli ludzie i się jej pytają, pani, co teraz? A ona mówi, no to dobudujcie. A oni mówią, ale jak? No i powiedziała, że w baroku, bo to wtedy było modne, bo stwierdziła, że ona nie wie jak ten gotyk, no to dobudujcie barok. I dlatego teraz mamy piękną gotycką katedrę, barokową taką wieżyczkę. Ogólnie taka ciekawostka, bo ja długi czas tego nie widziałam, jak jeszcze byłam turystą, że wejście na zamek jest w ogóle darmowe. Jedyne co, to właśnie trzeba kupić bilet, żeby wejść do środka katedry, do wnętrza katedry i na Złotą Uliczkę. Chociaż ta Złota Uliczka od godziny dwudziestej pierwszej jest otwarta normalnie dla ludzi, że można sobie nią przejść, bo to zaraz się tam zamek zamyka, więc ta ostatnia godzina jest po prostu darmowa. Jedyne co, no to jakby nie można wejść do tych domeczków. Bilet nie jest aż taki drogi z tego co pamiętam, także tak to ogólnie wygląda. Ale w ogóle ciekawostka, widzicie ten Ten widok. <laughs> Tutaj było miejsce, kiedy przyjechałam tutaj po raz pierwszy, znaczy no już nie pierwszy, bo w Pradze już byłam kilka razy, ale nigdy nie miałam okazji tak się po prostu przejść tak turystycznie. No i pamiętam, przyjechałam tutaj z, Oło- z Ołomuńca, jak byłam na Erasmusie w Ołomuńcu, przyjechałam sobie tutaj z moją przyjaciółką Julką i sobie właśnie stanęłam tutaj i zobaczyłam ten piękny krajobraz i pomyślałam sobie, wow, ta Praga ma mi tyle do zaoferowania. I pomyślałam sobie wtedy, wow, chciałabym tutaj kiedyś mieszkać. Plot twist, mieszkam. <laughs> No, także to jest takie dla mnie bardzo wyjątkowe miejsce, które potem już straciłam tej swojej wyjątkowości, bo jak potem już tutaj przychodziłam któryś raz i któryś raz i któryś raz i zobaczyłam, ile to jest turystów, to teraz już jednak znam lepsze miejsca widokowe, <laughs> które pokazują całą Pragę. No ale jednak to jest dla mnie nadal takie miejsce, które mam gdzieś tam w serduszku. Mam swoje bardziej ulubione, ale to zawsze będzie jakieś takie sentymentalne po prostu dla mnie. No niestety nie udało nam się dojść do tych wszystkich miejsc, o których chciałam opowiedzieć, bo nie wiedziałam, że w sezonie zimowym się Zamek Praski zamyka o godzinie szesnastej. Ale y, tą złotą uliczkę mogliśmy sobie przejść o tej godzinie szesnastej za darmo. No i zobaczyć te takie małe domki. Ale on jest na Ogrody Królewskie i na tą, kurde, nie wiem, jakaś jelenia, coś tam, jelenie, coś tam to jest. Nawet nie pamiętam, jak to się po polsku dokładnie nazywa. Ale na tamto to ogólnie jakby polecam właśnie tak chyba bardziej w sezonie tym letnim. No bo tam, no tam jest trochę tak ciemno, a ta droga tam nie jest taka do końca bezpieczna. Bo tam się schodzi po takich stromym zboczu i tak dalej. No i chyba lepiej to wygląda ogólnie wszystko, jak jest tak cieplej, sympatycznie i tak dalej. Ale Nie jest najgorzej, bo jak się schodzi z tego zamku, to jest zaraz winia, wi, winiarnia Świętego Wacława. Chyba tak. I w tej winiarni Świętego Wacława jest bardzo dobry grzaniec, słuchajcie, albo też ogólnie bardzo dobre winko. Cena za taki grzaniec zero dwa to było dziewięćdziesiąt koron. No, czyli taka w sumie chyba taka cena, taka jarmarkowa, no bo wiadomo, to jest takie miejsce trochę turystyczne, ale tu są takie lampeczki i jest ładny widok na Pragę, także chyba lepiej tutaj to dziewięćdziesiąt koron zapłacić niż tam na Starym Mieście, gdzie się trzeba z ludźmi przytulać. W sensie, nie żeby przytulanie było złe, ale z obcymi ludźmi chyba nie do końca się fajnie przytula. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Cztery kawałki sera, dobre, cieplutkie frytki, sporo tatarki i jeszcze ta suróweczka. Dobra, to słuchajcie, jesteśmy u Homra w takiej smażalni i słuchajcie, jeżeli gdziekolwiek macie iść na czeskie jedzenie, a zwłaszcza na smażony sir, to idźcie tutaj po prostu, bo tu jest tak, po pierwsze tanio, po drugie naprawdę duża porcja, po trzecie się najecie i są też menu po polsku, jak poprosicie panią bardzo ładnie, to da wam, to nie to. I tu się można całkiem fajnie pośmiać z tego, co jest napisane, jak to jest przetłumaczone. Na przykład jest e, hermelin przetłumaczony jako smażony gronostaj, e, także polecam nawet tak z ciekawości sobie po prostu zobaczyć. E, no a ten ser, tylko go rozkroję. No on się tak ciągnie. Jest taki... Mm. No naprawdę, serio, jedzenie warte i jeszcze za taką cenę to serio. Nie ma o czym gadać, tylko jeść. No wielkie to jest, po prostu przewielkie. Ten niebieski kolor, on symbolizuje pokój. Każda z tych stacji metra na zielonej linii ma jakąś taką swoją symbolikę. W ogóle tutaj też jest to, że to jest najgłębiej położona stacja w całej Europie. Są te najdłuższe schody, najdłuższe eskalatory. No a te soczewki tam co są, się na nie po prasku mówi prsa i antiprsa, czyli jakby cycki i antycycki, bo jedne są wklęsłe, jedne są wypukłe. I kiedyś jak budowali w ogóle te stacje, to takie coś można było sobie kupić i na przykład postawić w domu, ale taki można sprzedać za... E... No nie pamiętam, ale <laughs> za pół miliona coś tam. A coś jeszcze mówiłam takiego, czego nie mówiłam? Nie pamiętam, co chciałam <laughs> powiedzieć. A i każda, każda stacja ma swój kolor. Tak, i to jest náměstí míru, czyli náměstí pokoju i ten e, niebieski symbolizuje właśnie pokój. A jak się zejdzie schodkami troszeczkę od tych olewających polityków, to jest taka miejscowa, taka bardziej inside, gdzie zwłaszcza za dnia, gdzie na moście Karola jest bardzo dużo osób, to można sobie właśnie popatrzeć na ten most Karola, popatrzeć na przepływające łódeczki i może być taki romantyczny klimacik. E, tutaj zaraz obok jest restauracja, ale po co, skoro można wziąć swoje picie, swoje jedzenie i po prostu zrobić sobie tutaj taki mały pikniczek z widokiem właśnie na piękny most Karola, na piękną, romantyczną Wełtawę. <laughs> To jest o mnie wideo, nie o Pradze. <laughs> Żartuję. Nie. No, proszę zobaczyć, jak ładnie, no.
Nie chcesz się wyostrzyć po prostu, a <laughs> mam można sam się wyostrzyć.
To... Aha, czyli ja nie zasługuję na ten fame. A most Karola już tak, zwróćcie na mnie uwagę, proszę.
O, łódka.
Dobra, no i aktualnie znajduję się na tym przejściu między ścianą Johna Lennona a wyspą Kampa, która się tam właśnie zaczyna. I tu jest taki młyn z goblinem i on po prostu jest. Bo wyspa jest Kampą dlatego, bo jest taki ściek od tej Wełtawy, który tak sobie ścieka i to jest tak zwana czertowka, która właśnie oddziela Kampę od e, reszty Pragi, od Malej Strany. No i dlatego Kampa jest po prostu wyspą. Tutaj mamy taki ładny młyn. Wow. I moją prawdziwa twarz, Madi Cool. Dobra, i tutaj, gdzie się aktualnie znajduję, są wielkie bobasy wybudowane przez Dawida Czernego. To jest taka rzeźba słynna jego, bo on jest takim tutaj słynnym rzeźbiarzem. No i ogólnie Praga jest taka cała usypana jego rzeźbami. O, i to jest mój ulubiony spot w Pradze, bo to są wielkie bobasy. A tam dalej jak się zejdzie, są te żółte pingwiny. No i teraz mam trochę inną czapkę, dlatego, bo ja i moja przyjaciółka Kasia dwa lata temu zrobiliśmy sobie takie zdjęcie przy tych wielkich bobasach, jak mnie odwiedzały tutaj moje dziewczyny, jak byłam na Erasmusie w Pradze. No i teraz robimy sobie remake tego zdjęcia, się musieliśmy zamienić czapkami, bo ja teraz mam czarną czapkę, a ona ma białą czapkę i się musiałyśmy tak zamienić po prostu tymi czapeczkami. No, ale takie sobie zdjęcie zrobimy. No wiadomo, już sceneria nie jest taka sama, bo jest jakieś, nie wiem, z trzy godziny później niż wtedy było.
Jednak zmiana planów, wrócimy tutaj rano.
Ja już mam w ogóle zupełnie inny kolor włosów. E, no ale wiadomo, na każdym vlogu mam zupełnie inny kolor włosów, to wynika z tego, że jakby wiadomo, jak to się mówi, jak kobieta często zmienia swój kolor włosów, to coś jest, e, przechodzi przez ciężkie jakieś potiże mentalne, no i that's me. <laughs> Po prostu bardzo się staram wrócić do swojego naturalnego koloru włosów, także... Także nie farbujcie włosów. Po prostu nie farbujcie włosów, bo to wam przysporzy jeszcze więcej problemów. Taka moja rada na przyszłość, w sensie moja własna również. Zdrowie, mojko. <laughs> Jestem aktualnie w restauracji Xiamen i jakby wszyscy moi azjatyccy znajomi tutaj w Pradze mi ją polecali i naprawdę jakby jest co polecać, bo to jest tak, po pierwsze duże porcje, zawsze ciepłe, przesympatyczna obsługa i raz na jakiś czas się tutaj zdarza ten all you can eat buffet, czyli za tam dwieście pięćdziesiąt koron czy tam trzysta koron można jeść po prostu ile wlezie. I to też jest bardzo opłacalne, ale no ogólnie, no nie wiem, ja tu uwielbiam przyjeżdżać. E, ostatnio tutaj jadłam najlepszego chyba w ogóle pad thai, jakiego kiedykolwiek jadłam. A byłam w wielu dobrych miejscach, ale ten pad thai tutaj stąd to jest naprawdę złoto. Także kolejna polecajka na praskiej mapie kulinarnej. No i mają tutaj kofole, co jest ciekawe właśnie z tego stanku, jak się mówi tanku? A, mają laną kofolę, co jest naprawdę mega dobre, bo ta kofola, ona wiadomo, ma jakiś taki swój specyficzny smak, ale jednak ta lana kofola to jest tak taka najlepsza po prostu, naprawdę. Nie ma kurde lepszej kofoli niż ta taka lana po prostu tej takiej zimnej szklanki, lekko mokrej. No. Także polecam, jeżeli ktoś by miał ochotę na po prostu jakieś takie chińskie jedzenie, troszeczkę przeoszczędzenie sobie. A i też co tu jest dobre, to smażone lody mają. Naprawdę dobre za osiemdziesiąt dziewięć koron, coś takiego, taka jedna wielka kula. Na, śmiało się można podzielić. Jeżeli chodzi o tanie, fajne miejscówki w Pradze, to polecam e, chińską restaurację Xiamen. <laughs> Cheers!
O, jakie fajne. No, widzicie, we Warszawie są szczury, a w Pradze mamy to. Nutrie. I znajduję się aktualnie na Strzeleckiej Wyspie, na którą można sobie właśnie zejść. Ona jest tam w sensie, no, ona nie jest czynna cały czas, ona się zamyka w sezonie zimowym o dziewiętnastej, a w sezonie letnim o dwudziestej trzeciej. Tak, można sobie tutaj przejść, tu jest taki placyk zabaw dla dzieci fajny. E, pooglądać sobie można też również most Karola tam na, jakby na końcu tej wyspy. No i co tutaj jest? To jest wyspa, która dookoła jest zamieszkana przez nutrie, czyli te takie małe ala bobry. One zostały tutaj sprowadzone właśnie z powodu tego, że kiedyś w Pradze była jakaś taka po prostu armia ropuch, w sensie no było tyle tych ropuchów, że one jakby przesadzywały jakby przy, przy mostach, że przy rzece w ogóle się nie dało przejść, bo tak głośno było po prostu. Rząd czeski wykupił te nutrie, które są naturalnym wrogiem tych ropuch, no i przez to te żaby już ich nie ma, a nutrie są i nie są aż tak straszne po prostu dla turystów i dla mieszkańców. Po prostu przychodzą i sobie po prostu śpią jakby w rzece, przy takich, wiecie, norkach i tak dalej, a nie są jednak tak obleśne jak, jak ropuchy, nie? Nie wiem, czy to, co wam powiedziałam, jest prawdą, bo ja to usłyszałam jakby z trzeciej ręki, e, także nie wiem, trzeba to z- z- sprawdzić, ale tak mi się wydaje i ja tą historię opowiadam wszystkim moim znajomym, więc pewnie tak jest. <laughs> Albo nie. Jesteśmy na kampie przy Wielkich Bobasach, czyli moim ulubionym miejscu w Pradze, e, czyli tutaj, gdzie są rzeźby Davida Černého. E, no i mamy inną stylizację, ponieważ ja i moja przyjaciółka Kasia <laughs> robiłyśmy remake foty, którą zrobiłyśmy dwa lata temu, a dzisiaj zrobiłyśmy ją e, i wygląda ona w ten sposób. E, wiadomo, jakby ja mam inny kolor włosów, się nie ma <laughs> śniegu, a to jest dokładnie dwa lata temu robione, bo ta była robiona dwunastego, a dzisiaj mamy który? No dzisiaj mamy piętnasty, no ale wiadomo, no jakby dwa lata, no to te dwa dni no, różnicy, więc to jest po prostu wow, że akurat tak się złożyło, że równo dwa lata e, później Kasia również mnie odwiedziła, e, także, także tak. Kolejną praską polecajką jest e, skauckie, w sensie są skauckie instytuty, bo jest ich kilka w Pradze, w sensie kilka, dwa. Jeden ten w Rybarnie, w którym aktualnie się znajduję, i drugi jest jeszcze na Staromaku, czyli tam na Starym Mieście przy, e, przy tym Orloju, takim tym zegarze astronomicznym. To są takie, takie świetlice młodzieżowe. Oni też organizują jakieś takie różne workshopy i tak dalej. E, I odkryłam to w sumie stosunkowo niedawno i są to jedne z takich moich ulubionych miejsc, zwłaszcza w ten weekend to w sumie jesteśmy tutaj z trzy razy jakoś. E, no bo jest tanio, jest dobrze, no i jest ciepło, zwłaszcza ten w Rybarnie jest taki bardziej jakiś odnowiony, chociaż no ten na Starym Mieście też ma swój klimat, no i on tam na tym Starym Mieście to jest tyle w ogóle miejsc do siedzenia, więc jest do, do wyboru, do koloru, na każdym piętrze można sobie usiąść, no tutaj, tutaj nie ma aż tyle miejsca, no ale y, może się poszczęścić i może się znaleźć, y, także polecam. No także Wzgórze Petrzyńskie to jest świetny sposób na to, żeby zrobić trening w ciągu dnia a i popodziwiać ładne widoki. No i kolejna taka miejscówka na mapie Pragi, którą warto odwiedzić. Tak ile my tu się wspinaliśmy? dziesięć minut? No tak dziesięć minut takiego hajku.
O, tam pan właśnie sobie wbiega i zbiega, bo Czesi są taki, tacy właśnie sportowi wariaci. Więc takim sportowym wariatem również można zostać i się właśnie wspiąć na takiej górze Petrzyńskiej po takich petrzyńskich schodach. Albo wjechać kolejką, jeżeli działa, ale aktualnie nie działa. Także uuu, schody, aktywność. Widzicie, rząd praski nas tutaj zmusza do troszkę aktywności, do zażycia tego pełnego czeskiego experience'u, jakim jest trepping po schodach, ale jednak trepping. Także no idziemy teraz zobaczyć tę petrzyńską rozkledę, która była projektowana na podstawie właśnie tej paryskiej wieży Eiffla. Czy na te petrzyńskie wieże trzeba wchodzić? No nie trzeba. Niedaleko jest taka kawiarnia, w której można sobie usiąść, wypić kawkę i ma się te same widoki, a się płaci za kawkę tyle samo co za wejście, także polecam kawkę. Tutaj taki ładny widoczek. Na kamerze tak ładnie nie widać, jak jest w rzeczywistości, ale, ale jest ładnie. Tutaj sobie rzeczka płynie, tutaj mamy Narodowy Teatr. Tam jest... Co tam jest? Ten, Tin, Matki Boskiej Chram pod Tinem. Tam mamy centrum biznesowe. Tam mamy telewizyjną y, Żiżkowską wieżę. Ładnie. I kolejną, jedną z moich ulubionych polecajek praskich, bo taką w sumie chyba najbardziej sentymentalną, jest Pasticzka restauracja, w której obsługa jest naprawdę przemiła. E, piwo jest przedobre, no i tak samo jedzenie. Zobaczcie, jakie to są gigantyczne porcje. No, jakby wiadomo, ceny są takie restauracyjne tutaj, ale nie są aż tak przegórowane, a jedzenie tu jest naprawdę mega dobrej jakości. No i tutaj nigdy nie ma aż tylu ludzi po prostu, e, więc to jest bardzo fajne. No i też jakby klimat tej restauracji jest taki po prostu ciepły, taki dosyć tradycyjny. No jest to jeden z moich ulubionych restauracji w Pradze, jeżeli mam być szczera. E, także kolejna taka polecajka. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na czeskie jedzenie, to też się znajdzie tutaj burger dla kogoś, kto nie chce, lub po prostu taki kurzeci stek.